No a następnym, tak jak wspomniałem, pacjentem jest Samsung Galaxy A10. Jeszcze sobie zerknę, żeby was nie oszukać. To znaczy się był A10, bo klientka przyniosła mi go, ponieważ mąż, czy tam ktoś, kto używa tego telefonu, uruchomił sobie funkcję Talkback i to jest ta funkcja ułatwienia dostępu. No i cóż, telefon dobrze, mocno poobijany, wyświetlacz widzę chyba już popękany, chyba że to szkło popękane, nieważne. <coughs> Przepraszam. W każdym bądź razie wyłączyłem tą funkcję Talkback i telefon wrócił do pełni sprawności. Nie musimy dwa razy klikać, nie psztyka, nie klika, nie mówi, nie gada, ale w użytkowaniu też nie przeszkadza. Także, no cóż, to już jest załatwione. I to jest właśnie ten telefon, który Wam chciałem pokazać i zaprezentować, ale już poza kamerą sobie to zrobiłem, wyłączyłem. A jak? No to możecie sobie sprawdzić w internetach, jak się włącza, jak się włącza i jak się wyłącza. No, także następnym telefonem jest Realme, model RMX 3231. No i tutaj nie mamy kodu, więc przypuszczam, że podstawowe. Po raz 16 wpisałeś nieprawidłowy kod PIN. Spróbuj ponownie za 16 sekund. <laughs> Także za 12 sekund, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I tak nie znamy kodu, więc spróbuję to rozgryźć troszeczkę inaczej. A jak nie, to zaprezentuję to. Nie wiem, nie znam się, nie rozumiem się, zarobiony jestem i w ogóle tak. Także ten, no. Dobrego wieczoru, dobrej nocy, a ja jeszcze podziałam troszeczkę. Dobranoc.